Dzień dobry, witajcie moi drodzy, Zielarz Polska, Marta Banasiak. E, moi drodzy, wciąż przychodzą mi nowe pomysły na pisanie e, postów na blogu. Wielka szkoda, naprawdę, że zrobiłam ten krok milowy dopiero teraz, bo mogłam już od trzech lat dzielić się swoimi przemyśleniami i swoją wiedzą, tak żebyście mieli do tego dostęp i przede wszystkim nie miałabym poczucia e, ucisku w gardle, które mi ciągle towarzyszyło, i ten ucisk w gardle e, jest takim znakiem, sygnałem dla mnie, ja to tak odbieram, że ktoś mnie trzyma za gardło, że ktoś mi nie pozwala powiedzieć tego, co myślę, że prawda jest zwalczana. Dzięki temu, że przerzuciłam sobie tą stronę na serwer, dzięki temu, że dzięki temu, że mogę teraz uzewnętrzniać swoje myśli, przemyślenia i mogę pisać Wam o różnych chorobach, dolegliwościach oraz przede wszystkim, moi drodzy, o moim punkcie widzenia, o moich spostrzeżeniach i o tym, jak ja to rozumiem i co ja na ten temat sądzę. Chcę, żebyście zdawali sobie sprawę z tego, że jako, że jest to mój blog, to ja w dużej mierze zamieszczam Wam informacje w zakresie tego, jak ja pewne choroby, dolegliwości postrzegam. I tak jest również z problemami nowotworowymi oraz z białaczką, którą Wam opisałam dość rozlegle. Mam nadzieję, że zrozumiale. Podałam Wam również źródła, którymi się kierowałam, tak żebyście zrozumieli, dlaczego chorujecie, co to jest za choroba i dlaczego ona Was dotknęła. Jest to niezwykle istotne, ponieważ powszechnie uważa się, że białaczka jest nieuleczalna, a według źródeł siedemdziesiąt pięć procent ludzi umiera w ciągu pięciu lat. Natomiast oczywiście jeśli podejmie, w cudzysłowie, medyczne leczenie. Natomiast jeśli ktoś nie podejmie tego leczenia, czyli umęczenia, no to umrze w ciągu dwóch, trzech miesięcy. Tak wyglądają statystyki. Natomiast, moi drodzy, sekret tkwi zawsze w tym, czego my nie wiemy. Jeśli zrozumiemy, o co chodzi w tej chorobie, a ja to opisałam na blogu, to dzięki temu będziecie wiedzieli, jak postępować z tą chorobą i dlaczego żeście się pochorowali. To, co jest najważniejsze, to takim chorobom jak nowotwory, białaczki i inne można zapobiegać, ale musicie zająć się sobą jeszcze wtedy, kiedy jesteście zdrowi. Natomiast jeśli chodzi o kwestię małych dzieci, bo to są też często takie powielane komentarze, gdzie o jejciu, ale małe dziecko nie jest niczemu winne, a jednak małe dziecko jest chore. Dlaczego małe dziecko się rozchorowało? No moi drodzy, przykro mi bardzo, ta prawda jest bardzo brutalna. Ja wiem, że to boli, ale małe dzieci chorują przez zaniedbania swoich rodziców. Przykro mi bardzo. Mama, która nie przygotowała się do ciąży, naraża swoje dziecko na szereg różnych chorób i dolegliwości, w tym również na te, o których wspomniałam wcześniej. I teraz, żeby ochronić swoje dziecko przed chorobami, to przyszła mama powinna poświęcić sześć do dwunastu miesięcy, to jest takie minimum, aby oczyścić swój organizm i przygotować do ciąży. Bo organizm kobiety wszystkie toksyny, które w nim zalegają, upchnie w dziecku. Tak to jest, o tym się niestety nie mówi. Kiedy ja się o tym dowiedziałam, moi drodzy, byłam naprawdę bardzo mocno zdeprymowana i możecie to zaobserwować w filmie, który nagrałam o, o ołowiu. O ołowiu. Ja tam wrzucam takie wstawki mojego wkurzenia na lekarzy ginekologów i na e, media głównego nurtu, ponieważ oni nie tylko wprowadzają nas w wielu kwestiach błąd, w błąd, oni robią wszystko, aby ludzie nie mieli żadnej świadomości, żadnej. Moi drodzy, łożysko nie chroni dziecka. Łożysko pełni funkcję głównie odżywczą, natomiast mało filtracyjną. Bo cóż to jest za ochrona płodu, kiedy wszystkie toksyny typu ołów, arsen, nawet rtęć czy aluminium przedostają się do tego dziecka, włącznie z pasożytami, bakteriami, em, pierwotniakami i wszystkim tym, co później temu biednemu dziecku zgotuje taki, a nie inny los, jeśli chodzi o zdrowie, choroby. Dlatego chcę Wam zwrócić uwagę na to, bo Słuchajcie, kiedy kobiety idą na zabiegi typu in vitro albo trafiają do jakichś w cudzysłowie tak zwanych holistycznych lekarzy, to co oni robią, moi drodzy? Oni wam, was odrobaczają. Oni tylko, oni odrobaczają i traktują to jako terapię przygotowującą kobietę do ciąży. Ale to jest, moi drodzy, ogromny błąd i niezrozumienie w tym wszystkim, ponieważ to jest zdecydowanie za mało. Przecież te leki, które lekarze wam przepisują, Vermox, Pyrantelum czy jakieś inne gówna, to może oczyścić układ pokarmowy. To znaczy, może inaczej. Słuchajcie, przede wszystkim ja to, ja, to jest kolejny temat, który ja muszę opisać wnikliwie na moim blogu, ale zajmie mi to na pewno kilka dni. Słuchajcie, te leki przeciwpasożytnicze, one nie oczyszczają wam organizmu z pasożytów. To jest jedna kwestia. One działają na ośrodkowy układ nerwowy tego pasożyta, porażając go i tyle. Te pasożyty przez pewien czas są porażone i nie mogą się e, poruszać. W związku z czym istnieje prawdopodobieństwo, że to, co było przyczepione do ściany jelita, po prostu się od tego, od tej ściany e, odczepi. Warunkiem wydalenia pasożytów jest przyjmowanie środków przeczyszczających. Przy czym, moi drodzy, długość jelita cienkiego jest tak ogromna, a perystaltyka jelit jest tak słaba, że em, przeprowadzenie takiego <laughs> zabiegu jeden czy dwa razy to jest po prostu jakieś nieporozumienie. To jest jakieś nieporozumienie. I teraz, dobra, zakładając, słuchajcie, że wy sobie to zażyliście, to nie macie pojęcia i lekarz też nie wie i was o tym nie poinformuje, że istnieje wiele produktów spożywczych, które dezaktywują działanie tych środków. I teraz, jeśli my tego nie wiemy i spożyjemy coś, co nam dezaktywuje działanie tych środków paraliżujących pasożyty, to one zaczną się namnażać, ale tym razem będzie to prawdziwa inwazja, do której nie dojdzie w ciągu jednego, dwóch dni, tylko prawdopodobnie już po zabiegu in vitro. I wtedy ta kobieta przekaże całe te swoje towarzystwo do dziecka. I teraz, moi drodzy, kolejna rzecz. Wy skupiacie się na pasożytach w układzie pokarmowym, tymczasem to nie one są źródłem waszych problemów.
Takich pasożytów w cudzysłowie, bo pasożyt to jest bardzo ogólne pojęcie i najczęściej, kiedy mówimy pasożyt, to myślimy o osikach, gliście i jakichś tam, wiecie, tęgoryjcach. Natomiast pasożytami są również wirusy, bakterie, pierwotniaki i inne żyjątka, chociażby schistosomy, ameby, które bytują w naszych organach i w naszej krwi. I teraz te pasożyty, które są w jelicie, one mają za zadanie żywić się produktami przemiany materii, tych właśnie, których wymieniłam. Kiedy wy usuniecie pasożyty z jelit, to cała masa wirusów, bakterii, grzybów, no i całej reszty tego towarzystwa mikroskopijnego zacznie się niekontrolowanie namnażać, ponieważ łańcuch pokarmowy zostanie zachwiany. Jaki będzie tego efekt? No, efektem będzie, efekt oczywiście nie będzie dziś, jutro, pojutrze, czasami nawet nie będzie za tydzień, czasami może nie być za miesiąc, ale efekt pojawi się, możecie być tego pewien, za miesiąc, dwa, trzy. I zaczniecie cierpieć na różne dolegliwości, których wcześniej nie było i z którymi nie będziecie mogli sobie poradzić. I teraz, jeśli taka kobieta, która nie może zajść w ciążę, moi drodzy, to jest kobieta, która ma problemy ze swoim organizmem, która ma jakieś niedobory konstytucyjne. I teraz ta kobieta nie jest leczona w kierunku usunięcia tych niedoborów, zlikwidowania ich, bo nikt nie pracuje w taki sposób, robię to tylko ja. Więc jeśli ta kobieta nie jest leczona konstytucyjnie i nie są jej leczone niedobory konstytucyjne, czyli te, z którymi ona przyszła na świat, jedyne co robi, to jest zachwianie symbiozy swojego organizmu um, i ona się poddaje in vitro, przy czym in vitro niczego nie leczy, moi drodzy. E, to jest chyba, to jest chyba jasne, to nie jest żaden proces leczenia niepłodności, tylko sztuczne zapładnianie kobiet. E, tak jak się to robi w przypadku e, różnych zwierząt hodowlanych. I teraz, gdyby ta kobieta poddała się terapii konstytucyjnej, to ona zaszłaby w tę ciążę i to dziecko miałoby szansę na to, aby urodzić się zdrowe. Natomiast idąc tą drogą medyczną, sytuacja wygląda w taki sposób, że Pozornie lekarze oczyszczą no, układ pokarmowy, bo to jest tylko układ pokarmowy, e, zatrzymując namnażanie pasożytów. Chwilowo może to pomóc w taki sposób, że inseminacja poskutkuje. Ten zarodek zagnieździ się w macicy i dojdzie do ciąży. Ale na przestrzeni kolejnych miesięcy wszystkie te bakterie, pasożyty, wirusy, toksyny, grzyby trafią do tego malutkiego, dopiero co rozwijającego się dzidziusia. A więc to dbanie o pacjenta jest tak bardzo powierzchowne i pozorne. Ludziom, kobietom, kobietom nie mówi się tak wielu rzeczy, że jest to wręcz karygodne. Nie wiem jak wy, ale ja jako kobieta chciałabym posiadać takie informacje, zanim zdecydowałabym się na tego typu zabieg, czy na tego typu em, rozwiązania. Nie wiem, czy można to nazwać, słuchajcie, rozwiązaniami, bo prawdziwym rozwiązaniem jest doprowadzenie swojego organizmu do porządku, do ładu, wyleczenie tych dziur konstytucyjnych i dzięki temu każda kobieta może zajść w ciążę. Warunek tego jest taki, żeby ona była kobietą miesiączkującą, no i oczywiście, wiadomo, musi posiadać e, potrzebne do tego organy, bo jeśli kobieta została poddana histerektomii, no to tutaj wiadomo, nie mam o czym mówić, ale jeśli jest macica, jajniki, wszystko, e, wszystko jeszcze jest na miejscu i kobieta nie dała się okaleczyć, to terapia konstytucyjna w ciągu kilku miesięcy jest w stanie sprawić, że ta kobieta urodzi, wejdzie w ciążę i urodzi zdrowe dziecko. O to chodzi, dziewczyny, naprawdę. Wy takim podejściem, takim odpowiedzialnym podejściem ratujecie swoje dzieci. Pamiętajcie o tym, że tutaj na ziemię schodzą coraz bardziej świadome pokolenia ludzi. E, ludzi, dusz, coraz bardziej świadome pokolenia dusz. I teraz te dusze chcą dojrzewać, czy chcą mieć ciała, które nie będą obciążone toksynami, metalami ciężkimi e, i różnego rodzaju pasożytami, bo słuchajcie, mm, większość ludzi nie zdaje sobie w ogóle sprawy z tego, jak rozwalić życie człowiekowi mogą i te wszystkie pasożyty, patogeny, które myśmy dostali urodzeniowo i Do jakich chorób to może doprowadzić? Um, a tak naprawdę to wszystko to jest <laughs> tylko brak świadomości. Brak świadomości e, i nawet, wiecie, ludzie, którzy, kobiety, które interesują się tym tematem, są tak dramatycznie wprowadzane w błąd, że aż, aż to jest niewiarygodne, że ktoś jest w stanie uwierzyć w to, że jedno zioło może naprawić to, co ta kobieta zepsuła przez całe życie. Ludzie, naprawdę, weźcie, zacznijcie myśleć logicznie. Naprawdę, zacznijcie poddawać w wątpliwość to, co słyszycie, to, co czytacie i to, co ktoś <laughs> mówi, że dla was robi. Bo mi dojście do takiego poziomu wiedzy, jaki mam dzisiaj, zabrało ponad dziesięć lat. dziesięć lat! A ktoś sobie myśli, że na grupie facebookowej rozwiąże swój problem zdrowotny z porady, czy z poradą innej osoby na równym sobie poziomie wiedzy. <laughs> Ja pierniczę, po prostu yy, zacznijcie myśleć naprawdę nad tym, co robicie, bo nikt, kto się naprawdę szanuje, nie udziela darmowych porad w internecie. W internecie możecie znaleźć jakąś zajawkę, która będzie takim, wiecie, pstryknięciem, żebyście się opamiętali i em, zwrócili uwagę gdzieś w jakieś inne miejsce, em, w innym kierunku, żebyście spojrzeli. Natomiast ludzie, którzy rzeczywiście coś wiedzą i coś robią, to oni się nie udzielają w taki sposób w internecie. Mam termin, mam termin do kosmetyczki, także muszę już kończyć. Także, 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 ile razy już to powtórzyłam. Zastanówcie się nad tym, co wy chcecie zrobić dla siebie i swojego ciała. Czy wy chcecie znowu działać objawowo, bo to, co się dzieje, to jest działanie objawowe. objawowe. Nie ma znaczenia, czy lekarz, czy zielarz, czy naturopata. To jest działanie objawowe. Boli mnie wątroba, biorę zioło na wątrobę. To co to jest? <laughs> Czy wy chcecie działać objawowo i do końca życia się męczyć i żeby wam do końca życia coś dolegało? Czy wy się bierzecie w garść, stawiacie raz, a porządnie na terapię komplementarną w postaci filozofii jednej wizyty, leczycie wszystkie swoje niedobory, e, usuwacie wszystko to, wszystkie te toksyny, pasożyty, które zalegają w waszym organizmie, w waszej krwi przede wszystkim, to jest najtrudniejsze oczyszczenie krwi, więc to jest długoterminowy proces. Ale czy wy się chcecie wziąć w taki sposób za siebie?
I w te kilka miesięcy postawić się na nogi tak, aby móc normalnie funkcjonować i z moimi wskazówkami czerpać energię i to, czego potrzebuje wasz organizm z pożywienia. To jest najtaniej, moi drodzy. To jest najtaniej, a nie łykanie do końca życia suplementów. Więc życzę wam miłego dnia. Mam nadzieję, że ten mój film dotrze chociaż do części osób, które go usłyszą. Działanie objawowe nie ma sensu i na żadnej poradzie wy nie otrzymacie kompleksowych czy kompleksowej terapii przywracającej zdrowie, bo to jest niemożliwe, moi drodzy. To jest niemożliwe. <laughs> Trzymajcie się, idę do tej kosmetyczki, bo się spóźnię i nie zrobię mi paznokcia, a już mam o. Takie mam już. Odrosty. Trzymajcie się, pa!